Hej, cześć kochane lwy, tu Droga Duszy. Zapraszam Was na czytanie na listopad miesięczne. Także będzie to czytanie ogólne. Bierzcie do siebie to, co z Wami rezonuje, resztę zostawcie, jak nie tym razem, to następnym. To cały czas powtarzam, ale to jest ważne, żebyście wiedzieli. Dla niektórych, dla niektórych będzie część czytania, dla niektórych całe czytanie. Zobaczycie, co z Wami, co do Was przemawia, co z Wami rezonuje. Pamiętajcie, że co rzadko powtarzam, a powinnam to mówić, ważne jest um, sprawdzenie też swojego ascendentu, bo to ma duży wpływ. Nie jesteśmy tylko znakiem słonecznym, ale też y, trzeba spojrzeć na ascendent, y, na księżyc, w jakim znaku mamy swój księżyc. Y, Także warto by było, żebyście sprawdzili sobie i poczytali, y, posłuchali też y, innych filmów odnośnie właśnie y, być może księżyca. Okej, yy, słuchajcie, chyba wszystko takie z grubsza <laughs> powiedziałam. Dzisiaj zrobimy to w ten sposób, yy, że będziemy mieli kartę, która będzie wskazówką i nada ton całemu czytaniu. Yy, jest to Pachamama dla Was. Odnieście to do całego miesiąca, różnych sfer Waszego życia, tworzenia, pracy, miłości, uczuć, dzieci, rodziny, wszystkiego. To jest taka wskazówka, która nadaje ton całości, tak jak to robiłam w czytaniach na miłość bodajże, na relacje, przepraszam. To mnie właśnie do, natchnęło do takiego odczytu, do takiego działania. Pod koniec będziemy mieli podsumowanie też kartą wyroczni. Na początek Pachamama. Słuchajcie, ja Wam przeczytam, co to jest Pachamama. Co ta karta reprezentuje? Reprezentuje bezwarun- bezwarunkową miłość, jaką ziemia darzy wszystkie swoje dzieci, w tym kamienie, rośliny, zwierzęta i ludzi. Jest boginią ziemi, znaną też jako Gaja, i nasza tu słowiańska rodzima Mokosz. Przenika całe stworzenie na naszej ziemi, na naszej planecie. Dzięki niej, dzięki niej nasza ponadczasowa dusza może doświadczać życia w tym biologicznym ciele, w tej biologicznej strukturze, w której jesteśmy. Radość i ból, którego smakujemy podczas naszego krótkiego, co jakby nie powiedzieć, pobytu na, na ziemi, są zaproszeniem do odkrycia bezgranicznej miłości właśnie Pachamamy, Gai czy Mokoszy. E, wplotłam tu Mokosz, bo jest właśnie mało przedstawianie, przedstawiane. Gaja jest dosyć popularną Dosyć popularną, popularna, <laughs> dosyć znana. Natomiast Mokosz, no nie, nie zawsze, niekoniecznie, nie znamy też często naszej własnej mitologii, także postanowiłam trochę, trochę naświetlić naszą, naszą mitologię, jak to wygląda z naszej słowiańskiej strony, bo coś powinniśmy o naszej historii wiedzieć więcej. Okej, słuchajcie, to jest wskazówka dla Was. Zobaczymy, co się w tarocie dzieje, co w energii waszej. Ściemniło się trochę, zachmurzyło, ale mam nadzieję, że nie będę musiała światła włączać. Co od Was odchodzi? Lub odeszło, lub będzie odchodziło. Słuchajcie, nadchodzi pełnia, duża pełnia, pełnia w byku i zwracacie uwagę podczas tej pełni w sobotę na wszelkie znaki, wszystko co do Was będzie przychodziło, bo to będzie do nas wszystkich. Idą duże zmiany, bardzo duże zmiany i jak już wspominałam w innych filmikach, ostatni raz taka pełnia była bodajże w czterdziestym czwartym roku i tam przyszły duże zmiany. Jak wiecie, w czterdziestym piątym było zakończenie wojny i świat wyglądał zupełnie inaczej niż wcześniej, tak? Więc tu też idą bardzo duże zmiany. To odnośnie tej pełni. I coś od was, od was odchodzi. Odchodzi od Was cesarz. Cesarz to jest ta stabilność, ta struktura, stałość. Coś u Was się zmienia. Naruszona jest ta struktura, ta pewność, ekspansja. Lew jest odwagą, jest potęgą, jest siłą, bo lew to jest moc, to jest zdobywanie. Cesarz też, to jest ekspansja, to jest zdobywanie, to jest siła, to jest prawo, to jest czasami apodyktyczność, to jest zwycięstwo, ale też i opieka. Także tu jest jakaś wielka moc, struktura, działanie, logiczny plan. Nagle się burzy jakaś struktura, którą mieliście ułożoną, bo wszystko się w tym świecie dzisiejszym absolutnie zmienia kompletnie na inne. Wchodzimy w inną epokę, inną erę i będzie wszystko wyglądało inaczej. I dla Was odchodzi właśnie coś takiego, co może być naruszeniem Waszych struktur, ale pamiętajcie, że macie tu Pachamamę. To jest świat, który Was kocha, to jest Gaja, to jest Mokosz, która się Wami opiekuje, która ma tą bezgraniczną miłość dla Was i pamiętajcie, czytajcie między wierszami, odkrywajcie to nie tylko logiką, bo być może właśnie łamią się te struktury logiczne, wszystko co było takie bardzo logiczne, poukładane, rozumne, bardzo ludzkie, a takie tu ziemskie, a nie eteryczne. Eter cały czas jest. I teraz macie przestać myśleć tymi strukturami ziemskimi, cesarskimi, tylko zacząć myśleć intuicją, szukać znaków, symboli, czytać między wierszami, wy, wyłuskiwać te niuanse, Każdym nerwem macie odbierać informacje, bo świat się zmienia. Odchodzi ta stabilność, ta jasność, ten ułaga, ład, ta, to, to ułożenie, to, to wszystko, co było takie od wielu, wielu lat stabilne i nam się wydawało nienaruszalne, to odchodzi. I odchodzi też z waszego życia, więc musicie zobaczyć, u niektórych być może już odeszło, a u innych będzie odchodziło. I jak mówię, pełnia da wam jakąś jasność, naświetli, co konkretnie musi z waszego być może życia odejść, a jakie elementy mogą pozostać. Pamiętajcie, czerpcie wiedzę z tego i naukę, co było. Ale już nie pozostawajcie w tej, tej energii przeszłości, bo to wam nic nie da, bo świat się na tyle zmienia, że to do, do niczego wam się nie przyda. Będziecie trzeba myśleć in, innymi kategoriami, innymi sposobami, na innych poziomach, bardziej czuć niż logiką działać. Bardziej wrażliwość tu, mi się wydaje, wchodzi w grę. Mniejsza mi się wydaje, chociaż teraz jest ta dużo energetyki, bo, bo na niebie też to się pokazuje bardzo energetycznie, ale mi się wydaje, że przychodzi takie mam podskórne uczucie, poczucie bardziej czas delikatności, wrażliwości, mimo tych zmian, które zajdą. Zmiany są zawsze burzliwe, agresywne, ale później przyjdzie jakieś oswobodzenie i taka więcej może czułości, delikatności ten, tej sensoryki, którą będziemy odbierać z natury, z kosmosu, z przyrody. Po prostu jakbyśmy wracali trochę do, do źródeł. Także zwróćcie na to uwagę, proszę. Słuchajcie, wy w tym miesiącu teraz jest tutaj umiarkowanie. To jest równowaga. W tradycyjnej talii jest to przelewanie. Anioł przelewa z kielicha do kielicha wodę. Jest to utrzymywanie równowagi, łączenie przeciwieństw, to jest czułość, właśnie wrażliwość, delikatność, subtelność. Może odpocznijcie właśnie po tym, co od was od, od, odeszło. Będziecie starali się stanąć na nogi, utrzymać tę równowagę, wczuć się w nową sytuację, ale będziecie potrzebowali tego czasu, spokoju, właśnie delikatności, wrażliwości, czułości, bo jakieś struktury zostały zburzone i, i teraz potrzebujecie tej na nowo stabilizacji, tego właśnie połączenia przeciwieństw, jakby sprzecznych rzeczy, które w was być może są. To jest też potrzeba takiej miłości. Zaświeciło, słuchajcie, właśnie słońce, więc akurat na, na tą kartę, więc zwróćcie uwagę na też miłość własną, na tą delikatność wobec siebie, ale też wobec innych, bo coś tu będzie się stabilizowało, coś będzie się wyrównywało, a żeby stanąć na te nogi i później z siłą, z mocą typową dla lwa ruszyć do przodu i działać, tak? Czyli to jesteście wy w tym miesiącu.
Co się dalej dzieje? Nad czym będziecie się skupiać? Jaki będzie wasz obszar skupienia, yy, działania? Nad czym będziecie się zastanawiać? To jest yy, piątka denarów. I piątka denarów yy, to jest brak, ale też brak, na który ma, mamy wpływ. Możemy zadziałać. Czasami brak na nasze własne życzenie. Yy, bo tu jest właśnie takie siedzenie i zamartwianie się, tak jak ta dziewczyna, widzicie. Chociaż ma do dyspozycji narzędzie i drzwi, które będzie trzeba otwierać, żeby wejść do środka i tam jest wybawienie, tam jest, tam jest ta moc, ta, tam jest to bogactwo, ta obfitość. Więc wy jakby stoicie przed tymi drzwiami, będziecie się zastanawiać, zamartwiać, czego nam brakuje, a nie macie żyć brakiem. Pamiętajcie, ja to zawsze powtarzam, wszechświat się rządzi prawem obfitości, tylko trzeba znaleźć klucz właśnie do tych drzwi obfitości. I trochę będziecie musieli pokombinować, a będziecie nad tym się właśnie skupiać, bo nad tym będzie jakaś struktura już wam się zburzyła, coś odeszło yy, już yy, i to nie wróci. Dlatego będziecie w tym umiarkowaniu stawa-, staw-, stawać na nogi, doprowadzać się jakby do porządku, równoważyć emocje w sobie. Być może odeszła jakaś stabilizacja materialna właśnie, yy, firma upadła, coś się skończyło i teraz będzie trzeba budować coś na nowo, yy, od nowa, yy, ca-, całość, nie tylko sposób zarabiania pieniędzy, ale mentalność, yy, właśnie sposób myślenia, sposób zachowywania, sposób działania, całe nasze struktury i wy będziecie tu w takiej, w takim rozmyślaniu, co tu zrobić, żeby zarobić, jak tu wejść z tego braku, jak tu wyjść z tego braku, jak zacząć działać. Ale energia do Was przyjdzie. Widzicie, słońce Wam świeci, także pomysły, energia do Was przyjdzie, możliwości też przyjdą, tylko musicie dostrzec, dostrzec te możliwości i te szanse, bo tu jest ten klucz i możecie z niego korzystać. Jesteście kreatywni, lwy mają tę moc, chociaż na razie jest, będziecie zbite lwy z tropu, przynajmniej niektóre, wiadomo, że to nie jest czytanie dla wszystkich, także pamiętajcie o tym. Ale będzie takie rozmyślanie nad tym brakiem. Jak tu, jak tu zrobić, żeby wyjść z tego braku, słuchajcie. Natomiast wasza moc, siła, wasz potencjał w tym miesiącu to jest czułość, wrażliwość, romantyzm. Słuchajcie, tutaj macie właśnie to umiarkowanie, więc takie stonowanie jakby będziecie, być może was, wy potrzebowali więcej czułości, wrażliwości, to jest zmiana emocjonalna, transformacja, więc tu jest w was, być może zajdzie właśnie ta zmiana, bo odchodzi to coś, to coś stare, co już było stabilne, mm, ustalone, takie praktycznie wydawało się nienaruszalne, takie coś, co, co może tylko grom z jasnego nieba y, zniszczyć. No i rzeczywiście i przyszła takie, taka sytuacja.
Coś, cokolwiek, czy to jest związek, czy to, mówię, praca, cokolwiek, odchodzi ta stabilność, to, gdzie się czuliśmy cesarzem, gdzie się czuliśmy panem, władcą sytuacji, mieliśmy kontrolę nad sytuacją, a to teraz odchodzi, trzeba będzie zacząć myśleć zupełnie inaczej. Dlatego tu jest też ta wrażliwość i zmiana emocjonalna, transformacja być może będzie w Was zachodziła, dlatego będziecie potrzebowali w tym miesiącu tej czułości, wrażliwości, tego ciepła, stabilizacji, wyciszenia, uspokojenia, jakby chwili odpoczynku, odetchnięcia. To jest też taki okres, potencjał romantyczny, bo rycerz kielichów jest romantykiem. To jest też zaproszenie, to jest, jest propozycja. Rycerz kielichów jest też no, takim lovelasem, trochę nigdy nie wiemy, co tam w tym kielichu ma, on tu daje róże akurat, ale co z tyłu głowy sobie myśli, to, to nie wiemy. On piękne wiersze opowiada, jest czuły, wrażliwy, delikatny, usłużny i tak dalej, i tak dalej, ale jest chwiejny emocjonalnie, słuchajcie. Także no, no czasami no to jest tylko rycerz, także no jeszcze, jeszcze daleko mu trochę do, <laughs> do tego króla stabilności emocjonalnej, do, do kielichów. Także ja bym, jeżeli będziecie w takiej energii, no to albo ktoś do was, bo taki potencjał jest, że może, może ktoś taki się pojawić, trochę uważać na tę osobę, która może się pojawić, bo to nie, nie znaczy, że będzie jakąś złą osobą, tylko po prostu nie będzie jeszcze stabilna na tyle emocjonalnie, żeby móc się w coś tam zaangażować, albo wy nie będziecie chcieli, bo może coś już się kończy. Może dla niektórych związek się będzie kończył, odchodzi być może mąż, żona, po prostu ta stabilność, która, która, którą mieliście wcześniej zapewnioną i będziecie w takiej euforii też romantyzmu, że będziecie chcieli, potrzebowali tego uczucia romantyzmu, właśnie tej wrażliwości, czułości, delikatności, tego czegoś nowego, innego. Także musicie zwrócić uwagę na to, kto do Was przychodzi i z kim utrzymujecie kontakty, bo być może będziecie chcieli sobie też jakoś odbić jakąś stratę, tak? I, i niekoniecznie może to być trafiona <laughs> inwestycja teraz. Ale będziecie w takiej, takiej delikatnej, subtelnej, wrażliwej energii, romantycznej właśnie, ciepłej, no ta, ta, takiej przyjemnej, no na tą chwilę spełniającej, tak? Ale pamiętajcie, że no to jest rycerz kielichów i, i nie zawsze musi to wróżyć jakąś wielką, świetlaną przyszłość, aczkolwiek może tu zachodzić właśnie duża zmiana emocjonalna w was, w was. Będziecie musieli przerobić tą energię straty i wejść w no, nowe, jakby w nowe buty, nową, nowych was, o tak. Co jest w zagrożeniu, że pozostaniecie w marazmie? To jest smutek za partnerem, żal, tęsknota za partnerem.
Dlatego Wy będziecie w energii takiej romantycznej, żebyście nie popadli w melancholię, słuchajcie. Już Wam zaznaczam, bo jak będziecie właśnie w takiej romantycznej yy, energii, to często można gęsto popaść właśnie w melancholię, w smutek, rozpacz, wspomnienia i nie dostrzeżecie szans, które do Was będą przychodziły. To jest marazm, żebyście nie popadli w marazm, bo będą... Yy, tu widzicie, klucz jest, którego możecie użyć, aby zaspokoić ten swój brak, czegokolwiek on dotyczy. Denary dotyczą rzeczy ziemskich, tu, teraz. Pieniądze, materialnych braków, ale też braków, możecie uzupełnić te braki właśnie uczuciowe, tego smutku, tęsknoty, ale musicie dostrzegać tę, tę pomocną dłoń, która do Was idzie, lub osoby, które są wokół Was, żeby pójść naprzód, żeby nie pozostawać w tej energii marazmu, smutku, tęsknoty. Może tu trzeba rozważyć nowe cele życiowe, słuchajcie, spójrzcie, bo tu jest stare, trzeba porzucić i tu są, albo już, już są porzucone, bo już same odeszły i trzeba rozpatrzyć nowe cele życiowe, nowe ambicje, w coś, w co będziecie innego wchodzić niż było dotychczas. Dlatego nie pozostawajcie w energii właśnie tych kielichów, tych czterech kielichów, które będą powodowały właśnie melancholię i, i marazm, i zastój. Zastój spowodują i możecie jakieś fajne szanse przegapić, ażeby pójść do przodu. Co macie w podsumowaniu? W podsumowaniu macie siedem buław, czyli energia. Energia i będziecie na, na tej ym, pozycji jakby w swojej tej bańce. Widzicie, ona tu jest w takiej bańce ochroniona, mimo że tu ją atakują. Wy będziecie wiedzieli, do, do czego dążycie, czego chcecie. Znaczy, powinniście chcieć, bo jeżeli pozostaniecie w tym marazmie, no to, to nic z tego nie, nie wyjdzie. A macie tu potencjał, żeby, żeby stworzyć, żeby, do dążenia do własnych celów, do swoich nowych celów. Wy tu właśnie musicie zwrócić uwagę na to, żeby jak wpadniecie w ten okres zastoju, i tu też jest przemyślanie, wyciszenie, znaleźć swoje nowe cele życiowe, nową drogę, nowe szanse, nowe możliwości, obmyślić plan na swoje życie i nie dać się zwalczyć, nie dać sobie w kaszę dmuchać, nie dać sobie zmienić kierunku waszego działania, bo w siedmiu buławach to jest działanie z takiej wysokiej pozycji. Jestem na lepszej pozycji, działam i dążę do swojego, do, do swoich celów, do swoich marzeń, do, realizuję swoje możliwości.
I nie dam sobie zmienić tego mojego celu, kierunku działania. Także fajna karta do przodu, działanie do przodu, chociaż będą tu tacy, którzy będą Was chcieli zbić z tego tropu. Być może to, co wymyślicie, będzie zbyt nowatorskie i niektórzy nie będą mogli się z tym pogodzić, ale Wy wiecie, że świat się zmienił i trzeba pójść teraz, pójść teraz za czymś nowym. Także, a wiedzcie, że świat Was kocha i chce dla Was jak najlepiej, ale musicie nadążać nad tymi, nad tymi zmianami, dlatego nie możecie pozostawać, pozostawać w tej energii tego marazmu i, i braku, tak? Przemyśleć i działać dalej, działać do przodu, rozwijać, rozwijać, iść do przodu. Co macie w podstawie? Co macie w podstawie? Królowa Kielichów, słuchajcie, będziecie osobą medialną, może ta, e, pojawi się u Was terapeutka, może będziecie potrzebowali pomocy terapeuty, albo Wy będziecie taką osobą medialną, e, osobą, e, która czerpie e, energię, e, przewiduje pewne rzeczy, e, czerpie energię z kosmosu, umie pomóc, e, pomóc innym, jest wrażliwa, czuła, delikatna, ale tu też będzie trzeba jasności umysłu, bo tu jest as, as mieczy, to jest, to jest też rozwód, rozejście, rozstanie. Wiem, czego chcę, dążę do tego, tu jest podział, tu, tu są dobre wybory, tu jest realizacja siebie, swoich nowych pomysłów, nowych zadań, nowego, nowej, nowego mnie, bo to jest też dla panów, także role sobie zamieniajcie. I rydwan, słuchajcie, silna energia męska. Tu jest takie zderzenie, słuchajcie, dlatego będziecie musieli łączyć te przeciwieństwa w tym, w tej umiarkowaniu, bo macie bardzo kobiecą energię i zderzenie tej mocnej, silnej energii męskiej, to jest rydwan. Biorę lejce w swoje ręce, biorę życie, odpowiedzialność za swoje życie w, w swoje ręce i ruszam. To są podróże, wyjazdy, przygody, to są też romanse, słuchajcie. Tu jest akurat, zawsze mi się kojarzy to z dyliżansem, więc yy, może to jest dyliżans. To jest też łączenie przeciwieństw, yy, trzymanie tych dwóch innych jakby koni, yy, tych dwóch innych zupełnie sprzecznych rzeczy yy, jakby za łeb i będą szły w jednym kierunku, w tym, na który ja im nadam ten, ten kierunek. Dlatego tu jest też łączenie przeciwieństw i, i tu trzymacie te stery w swoich rękach. To są romanse, to jest spotkania, to są podróże, ale to jest duża, silna, mocna energia seksualna. Także mo- mogą się takie rzeczy zdarzyć. To macie w podstawie, słuchajcie. I ostatnią kartą, którą dla Was mam, to jest, moi drodzy, ryś. Ryś to jest podsumowanie całego czytania. Ja Wam to przeczytam. Życie jest tajemnicą. Ryś porusza się ukradkiem i tajemniczo, a kiedy pojawia się, przypomina, że nie wszystkie rzeczy w życiu można wyjaśnić lub zrozumieć dzięki sile intelektu.
Próba rozgryzienia rzeczy, znalezienia logicznych wyjaśnień lub przewidywania tego, co się stanie na podstawie rozumu i faktów, nie zapewni Ci pewności i komfortu, którego szukasz. Tajemnica wszechświata ujawnia się poprzez bezpośrednie doświadczenie. Zacznij czytać yy, między wierszami to, co tam było ukryte przez cały czas. Zaufaj mądrości i znakom, które do Ciebie przychodzą, ale wiedz, że zrozumienie może nie przyjść do Ciebie tak, jakbyś chciał. Czyli może przyjść w zupełnie innej formie. E, może prosicie o radę, o wskazówkę, ale to przyjdzie w zupełnie innej formie niż sobie wyobrażacie, albo da zupełnie inne odpowiedzi niż byście chcieli usłyszeć. E, Także wsłuchujcie się i akceptujcie tą tajemnicę, która do Was przyjdzie, bo pamiętajcie, że musicie działać inaczej, bo świat jest inny, świat się zmienia, e, idą zmiany, także będziecie musieli myśleć inaczej, działać inaczej, robić coś innego, mimo że niektórzy, tak jak jest w tej karcie, będą Wam chcieli powiedzieć, że robicie źle, nie tak, to się tak nie robi, robi się tak i tak i tak i tak, bo tak się robiło od lat. Weźcie to pod uwagę, zwróćcie uwagę podczas pełni na to, co do Was przychodzi, bo będą przychodziły dla wszystkich znaki. I, i starajcie się właśnie tak sensorycznie, nie na logikę, po prostu poczuć. Po, poczuć ten księżyc, tą energię, tą moc, która, która idzie. Okej, to mam, to co mam dla Was, to, to już yy, przekazałam. Myślę, że wszystko wyciągnęłam z, ty, z tych kart. Yy, przesyłam Wam moc gorącej energii i mam nadzieję, że widzimy się właśnie w czasie pełni. Buziaki i papa! Pa.